Pierwszy odcinek i w ogóle to jest pierwszy film z, z gry. Ta teraz ta pierwsza gra to będzie Minecraft. I ja nie mogę, jak to będzie fajnie. Będziemy grać na multiplayer, survival, ale będziemy grali w inne gry, na przykład jakie mam na tapecie, czyli na przykład będziemy grali w Fortnite'a, w Robloxa, w My Summer Car i inne gry, które mam, ale większość gier, na przykład jak Planet Coaster, to nie mam i nie będę grał na tym laptopie, bo gram na laptopie. Jest, nie jest najlepszy i jest używany, nie że po prostu nie, że po prostu mam tego laptopa z, z kogoś innego użytku, którego nie znam, tylko to był mojego brata laptop. Ale karta graficzna się spaliła i teraz nie, po prostu nie mogę grać w dobre gry, które wymagają na przykład dużo dobrą kartę graficzną. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, ale Kerbal Space Program, tonę tych gier. Wszystkie chyba, chyba wszystkie, które mam na Steamie. Będziemy na przykład, pokażę tutoriale jakieś, z, może z, będę robić tutorial na Roblox Studio. Nie widzicie tego, bo odciąłem te wideo tak odpowiednio odciąłem, żeby nie widać pasku zadań, a nie chcę, żeby ktoś widział, jakie aplikacje tam mam. Chyba że będzie, będę miał kanał duży, to wtedy się to załatwi. I akurat tam na tym pasku mam Roblox Studio, więc to będzie dobre. Jakby co, to w edytorze, to jak będzie to wideo na YouTubie, to zobaczycie taki flashcard. Nie przejmujcie się, to tylko przez edytor, który mam. Będziecie mieli nazwę jego, ale nie, nie za bardzo polecam uży-, nie używać takich darmowych. Jak już darmowe, to z, najlepiej z Kupioną jakąś subskrypcją, bo wtedy nie będzie się miało tego flashcarta. Niby w edytorze widać, że nie ma tego flashcarta, ale jak będziesz eksportować już ten, te wideo, co zedytujesz sobie, to będzie naprawdę niefajnie, bo zobaczysz, że jest flashcard. I to jest pierwszy z voice'em film, bo nie chciałem pokazywać swojego głosu na starszy film, na ostat-, na filmie o żółwiu Franklinie, więc tam jest po prostu napisy. Czasami będę używać głosu, czasami nie, więc nie, nie zdziwcie się, jak na przykład w jednym odcinku z gier nie będę używać dźwięku głosu. I jestem dzieckiem, mam dziewięć lat, dlatego sobie tak, tak mówię i nie zdziwcie się, że mój dźwięk będzie się zmieniać z czasem. Jak tam widzicie, mam, mam Rec M P, ale nie działa mi. I mam Blockbencha Unity. I teraz można widzieć wszystkie aplikacje prawie. Bo mam swój osobny folder pod tytułem gry, w którym mam gry. I mam BlueStacks, bo chciałem sobie zagrać tą grę, która jest na telefonie. Fajna gra.